Nowe fałszywe wiadomości na Facebooku. 750 zł. Okazja. iPhone 5 komplet. Sprzedam pilnie. Ktoś skusi się na taką okazję? Z pewnością, bo oszukanych z dnia na dzień przybywa. A tak działa na podobnej zasadzie jak poprzedni przekręt. Tak się bawią 18-latki na domówkach. Tym razem kieruję do portalu ogłoszenia.pl pisanego przez L, a nie I. Portalu, który jest fałszywym serwisem ogłoszeniowym wyłudzającym numery telefonów. Klikając w fałszywą wiadomość na tablicy znajomego, zostajemy przeniesieni do serwisu z ogłoszeniami. Samo kliknięcie tak naprawdę gdziekolwiek powoduje, że polubimy jakiś fanpage, oczywiście całkowicie nieświadomie. Pod linkiem ukaże nam się captcha, czyli zabezpieczenie, dzięki któremu zaakceptujemy politykę ciasteczek. Tak naprawdę kryje ona wtyczkę Facebooka umożliwiającą zostawianie komentarzy. Przepisanie słowa i kliknięcie na przycisk powoduje dodanie na naszą tablicę fałszywą wiadomość. W zależności od przeglądarki albo strona przestanie działać, albo zostaniemy przekierowani na kolejną podstronę kierującą nas docelowo do ogłoszenia z tanim iPhone'em, którego ktoś chce pilnie sprzedać. Aby zobaczyć ogłoszenie, dzieli nas już tak mało. Wystarczy podać numer telefonu i przepisać otrzymany PIN. Tak, znamy to. Teraz w nagrodę będziemy otrzymywać płatne SMS-y przez kilka dobrych tygodni. Co zrobić, gdy już podaliśmy numer? Jak najszybciej wypisać się z płatnej subskrypcji, wysyłając BD na 60 235. Przejrzyj również swoje lajki na Facebooku, bo w międzyczasie nieświadomie mogłeś polubić jakieś spamerskie strony. Tekst niebezpiecznik.pl czytał David Klein.